Zobaczcie, dzisiaj mamy całe mnóstwo ludzi, którzy chodzą do różnych tam uzdrawiaczy, na różne terapie. Pamiętacie, szczególnie starsi przez lata po Polsce jeździł taki człowiek jak Cliff Harris, wielki tam uzdrowiciel. Jak niektórzy liczą, położył ręce na od 2 do 5 milionów ludzi. Potem konsekwencje tego mieliśmy takie, że rzeczywiście naprawdę wiele osób trafiało do egzorcysty. Ten człowiek robił to nawet w kościołach. Totalna nieświadomość duchownych tamtego czasu. W takiej gazecie czy na stronie internetowej jak Fakt24 z 30 stycznia 2015 roku, zacytuję tylko dwa zdania. Mówiono, że potrafi leczyć raka. Sam wielokrotnie przyjeżdżał do Polski. Wizyty z nim były organizowane przy parafiach, ale do czasu, gdy Harris ogłosił, że moc uzdrowicielską dają mu demony. Od tej pory był ignorowany przez Kościół. Moc uzdrowicielską dają mu demony. Kiedyś mój znajomy zakonnik mówi, jego przyjaciółka była bioenergoterapeutką i mówiła, uzdrawiam każdego, kto nie był w stanie łaski uświęcającej. Jeżeli ktoś przychodził w stanie łaski uświęcającej do gabinetu, mówiłam, proszę przyjść za 2 tygodnie, mając nadzieję, że przez 2 tygodnie zgrzeszy. No i tak gdzieś to funkcjonowało. Mówi, kiedyś przyszła do niej kobieta, pierwszy piątek miesiąca po spowiedzi, mówi, weszła do gabinetu, zobaczyła jakiegoś wielkiego węża, jakaś wizja. Zaczęła krzyczeć i uciekła. No to ta bioenergoterapeutka poszła do swego guru i mówi jej, no słuchaj, jemu, no miałam takie wydarzenie. A on mówi, wiesz, to był wąż Eskulap. To, co dzisiaj mamy na karetkach pogotowia. Kiedyś mieliśmy krzyże, dzisiaj mamy węża. Weszłaś w najwyższy stopień wtajemniczenia. Ona na szczęście też miała znajomych egzorcystów, księży, którzy wytłumaczyli jej, wiesz, no jednak wąż to jest szatan, a nie żaden tam Eskulap. Po egzorcyzmach straciła zdolność uzdrawiania. Zrozummy to. Jeżeli coś jest Boże, coś jest dobre, coś jest darem Boga, to po modlitwie nie tracisz tego daru, wręcz przeciwnie, on się rozwija. Egzorcyzm jest modlitwą. Jeżeli tracisz pewną zdolność, to znaczy, że nie pochodziła ona od Boga po czymś takim. Jeszcze lepiej. Kiedyś jeden z egzorcystów poprosił bioenergoterapeutów, by poszli do spowiedzi i powiedzieli, jeżeli to jest złe, Boże, zabierz to od nas. 5 poszło, 5 straciło zdolność uzdrawiania. Spowiedź, sakrament, który oczyszcza. Oczyszcza cię tylko ze zła, że tak powiem, a wzmacnia to, co jest dobre w tobie. Jak można stracić zdolność uzdrawiania, która rzekomo, jak bioenergoterapeuci twierdzą, pochodzi od Boga?
Przy spowiedzi. Wiecie, jest takie, kiedyś znalazłem świadectwo na internecie bioenergoterapeuty, chyba jak się nie mylę z warszawskiego. I on mówi wyraźnie, że moc, która jest na ołtarzu, sakramenty, to jest zupełnie inna moc. On nie chodzi do kościoła. Bo gdyby on chodził do kościoła i przyjmowałby te rzeczy, to on by stracił tą zdolność, którą ma. To nie jest moc, którą on posiada, to jest zupełnie sprzeczna moc z nim. No to jeżeli wiemy, że na ołtarzu jest Jezus, no to przeciwnikiem Jezusa jest szatan. Już lata temu, kiedy pisałem pracę na ten temat, to w Polsce zarejestrowano 70 tysięcy bioenergoterapeutów i radiestetów. 70 tysięcy legalnie pracujących. To ile set tysięcy dziennie w takim razie osób do nich chodzi? Dziennie. Jak do lekarza przeciętnie, nie wiem, pójdzie po 30 osób. Wiecie, to są ilości zagrożeń duchowych, które się dzieją gdzieś tam u nas. I teraz im człowiek ten bardziej jest, czy posiada większą moc, chociażby tak jak właśnie ten człowiek Cliff Harris, im jest rzeczywiście mocniejszy w tym swoim działaniu i dochodzi rzeczywiście do uzdrowień, bo ja tego nie neguję, tym dojdzie do większego opętania. O wiele szybciej, o wiele mocniej. Więc nie szukamy uzdrowienia za wszelką cenę, bo możemy wraz z uzdrowieniem też przyjąć coś, co jest bardzo złe, bardzo okrutne. Poza tym <clears throat> szukanie uzdrowienia za wszelką cenę jest, czy w ogóle, że Bóg zawsze chce nas uzdrowić. Bo wiecie, teraz są te msze z modlitwą uzdrowienia, tego jest mnóstwo. Czy takie myślenie, że Bóg każdego chce uzdrowić. No, dla mnie to nie jest w ogóle katolickie. Bóg nie chce każdego uzdrowić. Bóg chce każdego zbawić. Ale nie każdego uzdrowić. Bo dochodzimy do wniosku, że wszelki krzyż, który daje ci Pan, jest przekleństwem, tak? Zbawienie przyszło przez krzyż. Jeżeli nie przyjmujesz swego krzyża, nie jesteś mnie godzien. Czytajmy mistyków. Raptownie odrzucamy bardzo często właśnie w takim myśleniu całą teologię katolicką z 2000 lat, gdzie mistycy pięknie opisywali krzyż, który przyjęty i połączony z Jezusem, z Jego męką, ma potężną moc zbawczą. Zobaczcie tutaj w tym miejscu, kiedy mówimy o Maryi jako wszechpośrednicy łask, to w takim myśleniu, że ona najpiękniej doświadczyła tego, o czym pisze święty Paweł. Ja w sobie dopełniam cierpień Chrystusa. Ja w sobie dopełniam, to pisze święty Paweł w Biblii. Ja w sobie dopełniam cierpień Chrystusa. Ona w najdoskonalszy sposób dopełniła w sobie cierpień Chrystusa. Czyli Chrystus umarł za nas, nas zbawił, ale my, cierpiąc, czy współcierpiąc wraz z Nim, możemy uczestniczyć też w męce pańskiej, w Jego mocy zbawczej. Dopełniam w sobie cierpień Chrystusa. I ona zrobiła to w najdoskonalszy sposób. Ale nie zrobiłaby tego, gdyby odrzuciła wszelki krzyż.
I teraz szukając takiego myślenia, że wszystkie jakieś takie te, no nie wiem, msze z modlitwą uzdrowienia, nie, że Bóg chce każdego uzdrowić. Bóg nie chce, abyś cierpiał. No to to nie jest Boże. Bo Bóg dopuszcza pewien krzyż. Ideał był przed upadkiem grzechu, przed upadkiem Adama i Ewy, przed grzechem pierworodnym. To był ideał, to był raj. Ale my do tego raju nie wrócimy. W niebie będzie dobrze. Tu zaś na ziemi Bóg dopuszcza pewne krzyże, pewne cierpienie, które, jak też tak mówi do swoich jakichś tam wybranych, mówi, daję ci krzyż, aby cię uświęcić. Aby cię uświęcić. Jeżeli ten krzyż ciebie tutaj nie oczyści, nie uświęci, no to chociażby to, co mówiłem, no to jaką będziesz miał chwałę w niebie? Jak chcesz się dostać do nieba bez krzyża? No to nie jest biblijne. Kto odrzuca swój krzyż, nie jest mnie godzien, mówi Jezus. Dalej daje ci ten krzyż i to jest niesamowite właśnie, kochani. Krzyż ma moc zbawczą. Łączone moje cierpienie, moja choroba, łączona z Jezusem, ma potężną moc zbawczą. Jezus mówi, daję wiele cierpień w waszych rodzinach, szczególnie tym, którzy są właśnie kochani, sprawiedliwi. Wasze niewinne dzieci, czy tam kochana matka, która ten różaniec codziennie 5 razy odmawia, pół dnia w kościele siedzi i sobie myślisz, nie, no to Pan Bóg powinien jej niesamowicie błogosławić, a tu ciągle chora, ciągle jakieś problemy, jeszcze jakiś nowotwór czy coś. Jezus mówi, tym osobom daje cierpienie, bo tylko cierpienie sprawiedliwego ma moc zbawczą. Zobaczcie, macie na Kalwarii 3 krzyże. Jezusa, dobry łotr i, że tak powiem, człowiek, który odrzucił Jezusa. Jezus nie mówi mu, dziś będziesz ze mną w raju. Czytajcie między wierszami. Jezus zbawił, ale ten stwierdził, Panie, my tutaj rzeczywiście odbieramy tą karę słusznie. Dziś będzie ze mną w raju. Jego krzyż połączył z krzyżem Jezusa. Został zbawiony. Cierpienie sprawiedliwego miało tylko moc zbawczą. Cierpienie sprawiedliwego Jezusa zbawia. I w naszych rodzinach są ludzie fantastyczni duchowo, ale są też ludzie, że tak powiem, czasami w jakimś tam prawdziwym grzechu, dnie duchowym. I ich cierpienie, tych drugich, nie ma żadnego znaczenia, nie ma żadnej mocy zbawczej. Ci ludzie przeklinają Boga, przeklinają życie za to, czego doświadczyli. Tak jak ten po drugiej stronie Jezusa. I to nie ma żadnego znaczenia przed Bogiem. Dlatego Bóg dopuszcza, jak mówi do jednego z widzących, dopuszczam to cierpienie na tych sprawiedliwych, bo jeżeli oni nie będą cierpieć w twojej rodzinie, reszta pójdzie do piekła. Bo nikt za nich się nie modli, nikt za nich nie cierpi. I teraz co? Myślenie takie, Bóg chce wszystkich uzdrawiać? Kto będzie za nich cierpiał?
Jak to może rzeczywiście uratować całą, że tak powiem, twoją rodzinę? Cierpienie ma niesamowitą moc zbawczą. Zobaczcie, po co też Jezus uzdrawiał, kiedy czytamy Biblię? <clears throat> Aby wskazać na siebie. Jestem Mesjaszem, jestem Bogiem. Czy my, może nie wiem, niektórzy z was chodzą, czy tych, których tutaj na pewno nie ma, kiedy chodzą na taką mszę z modlitwą o uzdrowienie, chodzi o to, żeby rzeczywiście znaleźć i oddać chwałę Bogu i potem pójść za Jezusem? Rzeczywiście radykalnie pójść za Jezusem, bo nie chodzi o to, że Jezus chce dzisiaj rozwalić nam służbę zdrowia, uzdrowić wszystkich i będziemy mieć spokój, bo nie trzeba będzie tam chodzić po szpitalach i tak dalej. No byłoby fantastycznie, nie? Jakby wszyscy księża poszli do szpitali, ponakładali ręce, wyczyścili szpitale i mielibyśmy spokój. Po co nam fundusz zdrowia i tak dalej, nie? Nikt by nie chorował, na tabletki by się nie wydawało. No ale Jezus tak nie robi. No ale byłoby fajnie. Bo wiecie, <clears throat> nie chodziło o to, żeby nie było cierpienia. Chodziło o to, żeby zwrócić na siebie uwagę. Jestem Mesjaszem, jestem Bogiem, przyszedłem do was. Spełnia się proroctwo, które wskazywało na mnie. I teraz jeżeli oczekujesz naprawdę realnie uzdrowienia, idąc na taką mszę świętą, to weź pod uwagę również, że skoro chcesz tego uzdrowienia, to też masz obowiązek i prawo pójść teraz za Nim, radykalnie pójść za Nim. A nie tylko tyle, że będzie ci się teraz z powrotem wygodnie. Teraz z powrotem wygodnie będę sobie mógł oglądać telewizor cały dzień, bo mnie do tej pory tak kręgosłup nawalał, że głowa boli. Nie? Pan mnie uzdrowi. I będzie spokój. I ja nie będę musiał nic dalej robić, nie? Kręgosłup mnie uzdrowi i będzie w porządku. Nie, ja nie będę tam dalej chodził za Jezusem czy coś w tym stylu, nie. Inna rzecz, teraz patrzymy z perspektywy tych uzdrawiaczy, bioenergoterapeutów czy tym podobnych. Czy ktoś z was widział, kiedy wchodzimy do gabinetu uzdrawiacza jakiegoś tam, że wychodząc stamtąd oddaje chwałę Bogu? Chwała Panu, Jezus mnie uzdrowił. Czy ktoś oddał chwałę Bogu? Nie, Harris mnie uzdrowił, Nowak mnie uzdrowił, Kaszpirowski mnie uzdrowił. Czy jakiś tam inny mnie uzdrowił, ale nie Jezus. Nie Jezus, tam nikt nie oddaje chwały Jezusowi. Bo istotą uzdrowienia, które czyni Pan, jest to, aby oddać chwałę Panu, aby ludzie poszli za Panem, aby ludzie się zmienili, aby bardziej Go pokochali, ale Jego, Jezusa. Dalej, żeby doszło do uzdrowienia, musisz mieć wiarę. Niech ci się stanie według twojej wiary. Czy ktoś z was widział jakiś, nie wiem, może plakat bioenergoterapeuta, jakiś tam Heniek, przypuśćmy, co uzdrawia, potrzebne rzeczy do uzdrowienia. Wiara. Łaska uświęcająca. No ja nigdy czegoś takiego nie widziałem. Ale jeżeli chcesz, żeby Jezus cię dotknął, Jezus cię zmienił, niech ci się stanie według twojej wiary. Bo potrzebujesz wiary. Wraz z tą wiarą najczęściej też właśnie idzie też łaska uświęcająca. Jeżeli wierzysz, no to rzeczywiście też żyjesz tym, czym wierzysz.
Tutaj tego nie potrzeba. Podobne rzeczy, wiecie, jedno i drugie uzdrawia. Jezus może uzdrowić, demon może próbować uzdrawiać przez tych ludzi. Ale zupełnie, zupełnie dwa różne źródła. Jak powiedziałem, najprawdopodobniej setki tysięcy ludzi codziennie z tego korzysta. Mówimy o Polsce. A efekty mamy tego takie, że naprawdę po tych wizytach potem trafiają do egzorcystów ludzie opętani. I co z tego, że dojdzie do uzdrowienia? To najprawdopodobniej będzie wyglądało tak. Dojdzie do uzdrowienia, człowiek poczuje się lepiej, w pewnym momencie zaczyna odchodzić od Boga, bo to zniewolenie właśnie zaczyna się objawiać na gruncie sfery duchowej, sfery antysakrum, więc Bóg ci zaczyna przeszkadzać. Oczywiście masz zawsze 150 powodów do tego, żeby tam nie pójść. Chociażby no, też prawdziwe, tak, bo księża są, przypuśćmy, tacy, jacy są, tak, i tak dalej. Ale chodzi o Boga. Odejdzie od Boga. Potem rozwali ci się rodzina, potem zaczynają się pojawiać inne problemy, zaczynają się pojawiać problemy psychiczne, czy tam psychiatryczne. Najczęściej trafiają potem właśnie do psychiatryka, traci wszystko i tak dalej. I choroba znowu się pojawia, albo ta sama, albo inna. Demon nigdy nie daje, że tak powiem, nic za darmo. Druga też taka dosyć ciekawa rzecz, która dzisiaj się często pojawia. Aha, to wiecie, to jeszcze tylko tak dodam na kanwie tych mszy z modlitwą o uzdrowienie. W perspektywie zagrożenia duchowego. Wiecie, kiedyś przeczytałem, to było mocne, tak się zastanawiałem, co autor miał na myśli. Przeczytałem jedną książkę pewnego egzorcysty i napisał mi, że 46,5%, to mi zostało w pamięci. 46,5% grup odnowy jest zdemonizowana. Nie wiem, skąd ma takie dane i czemu akurat tak to napisał. Ale rozmawiając jakiś czas temu, pół roku temu, z jednym z takich dosyć znanych, bardzo mocno też nie powiem, o kogo chodzi, charyzmatyków tutaj w Polsce, kapłana. Kapłan bardzo wzięty, bardzo burzy maryjny i tak dalej. Powiedział mi, że kiedyś na tych spotkaniach modlitewnych, kiedy tak padają ci ludzie, nazywamy to spoczynkiem w Duchu Świętym, kiedy tak padają, mówi, zobaczył kiedyś na internecie coś takiego jak hipnoza, weekendowe kursy hipnozy. Dotykają coś tutaj człowieka, ten już leci. Praktycznie tak jak na odnowie. I oni doszli do wniosku, że może też tak być, że w czasie tych spotkań gdzieś tam ewidentnie działa zły duch. I powiedział tak, zaczęliśmy się modlić przed spotkaniem modlitewnym, związywaliśmy duchy hipnozy. No to nazwijmy to po imieniu. Związywał demona hipnozy. I mówi, 75% przestało padać.
75% przestało ludzi padać na tym spotkaniu. Tak jak padało praktycznie 100%, tak przestało padać 75%. Związywał demona hipnozy. Uważajmy, na jakie czasami się duchy otwieramy, bo kochani, to byłby kolejny, załóżmy, kolejny temat i dyskusja, czy rzeczywiście wszystkie te duchy, czy rzeczywiście zawsze jest to Duch Święty. Kiedy patrzycie na historię Kościoła i na to, jak trzeba było otwierać się na działanie Boże, żeby Bóg przyszedł do mnie, jaką drogę mistyczną musiałem przechodzić, formę oczyszczenia biernego, czynnego duszy i ciała. To są niesamowite procesy, lata walki, okrutnej walki duchowej. Aby Bóg mnie oczyścił, bym był gotowy na to, aby przyjąć Jego łaskę taką nadprzyrodzoną, żebym nie wpadł w pychę, żebym nie zabrał chwały Bożej, bo to ja jestem charyzmatykiem, ja potrafię, ja to umiem, nie? Bóg tylko tak działał przez 2000 lat. Czytajcie chociażby Jana od Krzyża, Teresę z Avila. I teraz dzisiaj ludzie, którzy zupełnie nie są do niczego przygotowani, duchowo praktycznie zero, przychodzi ci na spotkanie i on już po jednym spotkaniu, on już jest charyzmatykiem, bo nałożyli na niego ręce i on już tutaj działa. Zupełnie duchowo nieprzygotowany i niegotowy. Czy nie wchodzimy poprzez perspektywę pychy duchowej w to, że otwieramy się na osobowe zło? To jest tylko pytanie. Bo wiem o tym i na pewno istnieje i działa Bóg. Działa Duch Święty. I są fantastyczne owoce i też działanie Boże. Ale też spotykamy ewidentnie, że bardzo często, może to jest na przykład wynik, może nawet nie tyle tych charyzmatyków, co tych osób, które gdzieś tam są po drugiej stronie, z powodu ich pychy dochodzi właśnie do różnych form dręczenia, zniewolenia, manipulacji osobowego zła, gdzieś nawet na tych spotkaniach charyzmatycznych. To wszystko powinno być naprawdę duchowo bardzo mocno badane.